7 flaszek, dobra.
Nie, to mi to nie idzie jeszcze.
To 7 flaszek zagwarantowane. Możesz sobie zakręcić ruletką, możesz zakręcić sobie jackpota, spróbować, czy może coś się uda.
A co do wygrania jest?
Do wygrania? Do wygrania to, co jest w środku.
A to dobra, inaczej.
Dozgonny szacunek.
A
Ale to jak wylosuję i wejdą mi 3, to kasujemy 7 flaszek.
3? Dobra, dobra. Jak wejdą 3, obojętnie jaki układ.
A wchodzą w ogóle flaszek?
Tak, tak, wchodzą. Tylko musisz tak mocniej pociągnąć.
Ale mam 3 szanse, dobra?
Dobra, musisz mocniej
3 szanse.
Uuu, no to większa, to tak.
pociągnąć, dobra, no. Ale nie aż tak mocno.
O kurwa.
<laughs>
Mam! I chłopie, gościu mi wisi 14 flaszek mi wisi.
Chłop nam popsuł to chyba.
Co tu się stało?
14 flaszek mi jest i tobie...
Jeszcze raz zakręć.
No ale mówiłeś 3 razy, nie?
Jeszcze raz. Ale lżej trochę.
Patrz, chłopie, 3, 3 i 3.
No.
No chłop rozwalił, chłop rozwalił.
Jackpot.
No, ale lżej trochę. Spróbuj.
Dobra, to mamy 14 flaszek na plusie, nie?
Spróbuj, czy to działa. <laughs> Nie.
Młody, uważaj, bo kto ma szczęście
O.
O, dobra, tutaj.
Coś, dobra, nie? Ale, no.
w hazardzie, ten nie ma szczęścia w miłości.
O, teraz poszło na dobrze. No niestety.
No niestety.
Ale nie, i tak wygrałem.
Tamto się skasowało. No to zagrajmy tutaj, tak.
Tam to pierwsze to był taki, zresetowałeś po prostu maszynę.
Już wygrałem, chłopie, 14 flaszek, Adaś.
Tutaj masz, Patryk, dwie kulki.
O.
Ja zakręcę ruletką, ty wrzucisz. I takie jaka liczba wypadnie. Jak dla mnie może być większa liczba. Możesz negocjować o mniejszą, ale nie wiem, co ile ci to będzie kosztować.
Ale to rozumiem, że jak wezmę 34, to 34 flaszki?
Tak. No, musisz zagrać.
Ale no dobra, no okej, no bo i tak 14 to na plus jesteśmy, nie?
No dobra, z minusą. No dobra, dobra.
14 to na plus jesteś dobra, no niech nie będzie, nie?
Rzucaj, no, bo to...
To się jedna dzieli przez drugą, rozumiem, tak? Czy jak rzucę na przykład 13, a tu jeszcze 7, to dzielimy to tego, tak?
Nie, nie dzieli się, nie, mniejsza, nie, mniejsza liczba jednak.
<laughs> Dobra, no.
16 i 20.
16 i 20. To 16 flaszek, Patryk. No.
3 dwie, bo 4 kasujemy.
<laughs>
Nie, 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 no to
<laughs>
To mi się wydaje, że tam siódemka
wiesz. To tutaj te siódemki to mi się wydaje, to nie było.
to może być ewentualnie 16 minus 7 i wychodzi
Jak nie?
O, 16 minus 7 i będzie dalej.
9, nie? Bo mówiłeś o 7 flaszkach wtedy była mowa, nie?
Tak, tak, było, a mieliśmy zagwarantowane jeszcze przed.
Dobra, ostatnia gra. Co to jest?
Dobra, kości. Podaj swój numer od 1 do 10, ulubiony.
7.
No to 7 kościami grasz. Ile wypadnie oczek, suma to jest ilość flaszek.
No.
Jeden powiedzieć. <laughs> Twoja sprawa.
Ja mam szczęście w hazardzie. Chyba cię będzie na maszyny jeszcze.
<laughs> O, szóstki se możesz wyrzucić jak z tym.
O kurwa.
Dobra, szóstki możesz wyrzucić.
Szóstki mogę wyrzucić, dobra. Piątki też może, nie?
No to piątki też. No to 5 flaszek zostało, czyli 7 plus 5, 12.
No, no. No, czyli...
No i kasyno zawsze Patryk musi być na plus, pamiętaj.
Deal?
Deal?
<laughs>
To ile?
Karton chyba w sumie.
Dziękujemy, panie młody.
Ja dziękuję również, bardzo mi miło. Cieszę się. Cieszę się bardzo, Adaś. Widzimy się potem.
Widzimy się jak najbardziej.